Siemano, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj to nie będzie zbyt fajny odcinek, bo muszę wam powiedzieć jedną przykrą rzecz, ale o tym, o tym powiem wam potem, żeby teraz nie psuć nam, wam atmosfery, atmos, at, atmosfery na sam początek odcinka, co nie? Damy sobie kontynuuj. Jakkolwiek się to robi, dobra. Eee, i, I pójdziemy sobie chyba w tamtą stronę, co nie? Chyba że... Nie wiem, a jeszcze, dobra, jeszcze raz będę musiał z tymi walczyć, debilami. Nie pamiętam, jak się robiło uniki, dobra. Dobra, teraz ich pociśniemy na luzie. Oho, jak ja ich pocisnę. Okej. Eee, może... Chwila, może ja wam trochę zgłośnię dźwięki. A, są na full, dobra, to chyba więcej nie zgłośnię. Dobra, sorry. Jeżeli jest za cicho, to sorry bardzo za to, naprawdę. Chociaż miejmy nadzieję, że, że jednak jest dobrze. I że... że na pewno nie jest za cicho, no. Eee... Kuźwa, debil zginął, no na samym początku, dobra. Jeszcze raz, spacja. Lecimy jeszcze raz, spróbujemy. Ale dlaczego on tak szybko ginie? Przecież mam całe życie. Nie chcę iść tam. Giń, debilu! Ty, ty mnie lepiej nie bij, bo ja ty zginiesz, naprawdę, ja ci to obiecuję. No tam gdzieś jeszcze jeden, a tutaj wyjdzie. Giń, debilu! <laughs> Ho, no hita. Nie będę się żadnych kombosów takich robić, że z jedną bronią. Że przytrzymam albo coś i wyjdzie jakaś lepszy atak jakiś albo coś. Giń! Fuck, oż ty, walnął mnie, walnął, już po nim. A! Dobra, było blisko, naprawdę blisko. Dawaj! No wuj! Dobra. To koniec? Tak, dobra, koniec.
You fight well, but this corruption can't be beaten with a blade. Seek out the Forged Sister. Ask her about the fire of the mountain. Help her, and she will help you reach the tree. As for me, I must return to my work.
Eee... A, że ja mogę wybrać teraz, tak? Eee...
Are you not curious as to why I seek the tree?
I would not presume to question one of the four, but yes, tell me.
I must restore humanity to redeem war.
Heaven and hell battle upon the shattered earth. All creation trembles, and at the center of it all stands your brother.
He is innocent.
I never said he wasn't. The tree holds power over life and death. If you would resurrect humanity, then you are headed in the right direction. Be warned. A dark presence dwells now within the tree. Be warned.
Muszę się go zapytać, o mat.
A dark presence dwells now within the tree, and the path is barred by corruption.
Wielki grubas, no kim on jest? Wielkim grubasem, no hello.
And who are you to command a rider?
I am a maker, older than even the Charred Council. These hands have laid the foundations for many worlds, but that was long ago, and now they but hardly know the touch of stone.
Dobra. Spytaliśmy się już chyba o wszystko, co było możliwe. Ale nie spytaliśmy się tylko o kolor skarpetek, jakie nosi, ale to tam mniejsza z tym. Dobra, zdobyliśmy jakiś skill point, e, fajnie. I teraz będziemy jeszcze mogli dodać chyba e, skilla na O. Klikamy na O i tutaj mamy pierwszy e, e, pierwszy skill, który możemy wytentygować. Ja wezmę to, bo to jest jednak, będzie przydatne dosyć. Tylko jak to coś się aktywuje? Jakieś pomysły? Kurde, czemu nie mogę na to kliknąć? A, to tam, dobra. Eee... Dobra, dupa. Mam to gdzieś. Trudno. A, spoko. A jak go używać? Nie wiem, jak go używać. Dobra, mam to gdzieś. Akcja. O matko, to już, to już wojna sobie jakoś sama radziła tutaj. O, to dostałem lepsze te, lepsze nożyce. Gdzieś tu jeszcze był ten, taki, taki jakiś coś takie niebieskie jakby, znaczy tam zielony czy... Ale gdzieś tutaj widziałem, no bez jaj. O tam. Ale to mój ptak był! Ptaszku, co ty tam robisz? Przyjacielu mój malutki. Eee, to to było, tak? Tak. Załóż. Ładnie. Mamy nową broń. Fajnie, ale teraz... Yy, tak. Ojej, no naprawdę jestem przegniemiony tą wiadomością, którą wam powiem na sam koniec. Yy, mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli za takie coś. Jak tego kuźwa używać? O, może tak, dobra. A co, za każdym razem można tak naciskać? Serio? Mapa, tutaj gdzieś jest mapa. Pokazywał, o tutaj jest mapa. I tam pokazuje, gdzie mamy iść. Mamy iść tutaj, o, no to to wiem chyba. Co, nie? Nie, no idź ziom. Control, Tab, Shift, Q. O, na Q to było T, dobra. R. Jezu, jaka wkurzająca muzyka, muszę ściszyć te głos słuchawki. Treestone! Ale wiemy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w czymś, co jest zwane Treestone. Kurde. Mm. Ty to... To nie, myślałem, że będzie bił mnie. Się już wystraszyłem, że taki wielkot by chciał mnie zabić. O, tu się używa. Teraz jak będę atakował, to mogę... Nie.
Czekaj, to było jakoś tak o. Tak, tak i tak. Nie, dobra, to nie wiem. Może tak, tak i tak. O tak, o, dobrze, coś w tym stylu. Nie wiem, dobra, nieważne. Jakieś takie triki śmieszne były. Co to za książka? Przeczytajmy sobie książeczkę. A, to jest mailbox, tak? Dobra. E, chyba nie mogę się teraz dostać do... A nie, mogę. Nie, dobra, nie ma nic. E, dostanę maila niedługo, bo, bo aktywuję sobie z limitowanej edycji jakiś tam D L C, czy co to tam. Jakiś dodatek albo coś. Z nią miałem pogadać, czy z tym... Tak, z nią. Z babą miałem gadać.
Maker's beard. The rumours are true. A horseman in the Forge Lands. The name's Alia, and that's my brother Valis. We are the keepers of this forge, though I reckon that means less now than once it did.
Wielkoludy!
This is a maker's forge.
Nay, the Maker's forge is lost to us, silenced by the hands of corruption. But in its depths we once crafted the dark towers of hell and the cities of heaven.
Now you make trinkets.
And you, one of the four, now seek the aid of the Makers? I guess we've all fallen from high places.
I came here seeking the tree, and your elder speaks of fire. What is it?
Aye, the fire of the mountain, the Stonefather's blood. It once flowed into our forge, as did the tears. Both imbued our craft with incredible power, the heart and the soul of stone. But corruption has taken them, and now our forge is silent.
Why does this concern me?
The way to the tree is lost, barred by corruption. You can no more leave this place than we. Restore our forge, and the tree can be reached.
I don't follow your reasoning.
We are makers, not warriors. But we are not without our weapons. Before the forge was lost, we crafted a mighty creature of soul and stone. A colossus to fight this corruption. But to awaken him requires a maker's key, and we need our forge to craft one. Will you help us?
What is this cauldron?
A temple built in the shadow of Stonefather's Peak. There the fire of the mountain was harnessed and passed into our forge. Ride east of town, ride through the charred pass and towards the cindery peak of the Stonefather. There you will find the cauldron.
I may have need of a blade.
Is your need greater than ours, horseman? I think not. We fight for the survival of our realm and our kin. Prove worthy, and mayhaps we can do business.
Man of no words, your brother.
<laughs> But hardly silent. His voice is the ring of the hammer and the roar of the white flame.
Yes, he works while you talk.
Dopiero się wiecie co skapnąłem. Ta gra zeszła na psy. Eee, naprawdę, no poprzednia część podobała mi się dlatego, że było tam coś, coś co się działo. A tutaj dodali normalny R P G, no to jest... No dosłownie to samo jak w R P G, no. Eee, można nazwać to drugi Sleeping Dogs, tylko że w czasach średniowiecznych, gdzie żyła śmierć, co nie? I w sumie to tyle. No, no nie, dobra, no. Ale no, no nie wiem, no dobra. No trochę, trochę jednak to głupie jest, bo teraz będzie trzeba wykonywać questy, będzie trzeba wykonywać to i tamto, a w Darksiderze jedynce było tak, że idziesz, wykonujesz to, co musiałeś i jedziesz dalej, a tutaj, tutaj co? Masz wyznaczony teren do chodzenia, o, to można nazwać jak ten, e, Kingdoms of Amalur, dosłownie to samo. Z rozmowy nie da się w ogóle wyjść, nie mogę nacisnąć escape, nie mogę wyjść z tej rozmowy.
It's about time. The Makers are dying, and our realm.
Muszę zapytać się o wszystkie pytania, jakie tam są, no.
We few are all that remain.
A warrior's life is never easy, old one.
Albo nie umiem po prostu tego wyjść stamtąd i tyle.
Aye, not easy, but simple. I always saw my end with blade in hand, a field of enemy dead before me.
And what glorious end awaits you hiding behind these gates?
<sighs> You cannot fight corruption, nor can you harm it. You can only kill those it has claimed. Every blow I strike against corruption is a blow against my own people. Muse on that, Rider, before you mark me as a coward.
Do what you must for your kin, old one. For mine, I ride to the cauldron.
Horseman, you'll find not that way, but trouble. If you fancy your corruption waist deep, that's as good a place as any. You know, there's a reason this gate is here. And if you were a friend, I wouldn't let you pass. But then, who is friend to death?
Bierzemy to, ale tutaj co? Tutaj mam coś za friko.
<laughs> You might want to stretch before you try that one.
Więc tak, kupię tego skilla i to w sumie tyle. Nic więcej chyba nie mogę kupić, co nie? No właśnie. Nie da się myszką cofać, no jakie to jest wkurzające. Alt i, i to, no dobra, no to wiem, no. To sobie jakoś dam radę, co nie? A jak? A, takie coś, dobra. Spoko, loko. Lecimy. No ja już chcę przejść.
You here.
I jednak, no, jedyną dobrą rzeczą w tym, w tym, tym czymś jest to, że wpadają itemy, że można mieć coś innego, ale tak ogólnie to, to jest, no... No trochę się zawiodłem jednak. Trochę tak. Niech będzie, że się trochę zawiodłem, no.
Zróbmy coś już ciekawego, bo zaraz koniec i, i praktycznie nic jeszcze nie zrobiłem. Zawsze te początki gry są... Po, początek, początki gier zawsze są nudne. Tam jest jakieś gówno. Chyba wskoczę normalnie. Jak się nurkuje? Aha, dobra. Co to niby było? Nie mam zielonego pojęcia. Znowu jakaś mucha będzie mi przeszkadzała w graniu. No nie fajnie, nie fajnie, mucho. Ciekawe, czy będzie umiał wejść teraz po ścianie. Będzie umiał. Skurkowaniec. Jak on to robi, to cholery jasnej, no. No patrzcie, no jakby... Ja rozumiem, że Prince of Persia był trochę bardziej realistyczny, bo tam... Bo tam jednak e, było takie coś, że mogę... No, no nie wiem, jak to powiedzieć, że, że muszę skoczyć. Kurde, czemu ja się wróciłem do, do miejsca, z którego przyszedłem? E, że... Że trzeba było, no, wejść o tak o przy tej ścianie i, i on wtedy podbiegał, a ten musi skoczyć i dopiero zacznie biegać. To jest trochę, no, trochę, trochę głupie jak dla mnie. Takie mało, strasznie mało realistyczne. No i gdzie teraz? Mam zeskoczyć po prostu, przecież tutaj przed byłem. Ech, dupa. Nie wiem, jakieś to dziwne. Eee... Tak, co ty tam robisz? O, nawet odpowiedział, skurkowany. Serio, to jeżeli to będzie boss, to się trochę zdziwię. Jezu, jak walnęło po uszach. To jest boss? W końcu mogę użyć konia. Ale gdzie ja mam jechać? Nie, tamto to nie jest raczej boss, to jest otwarty teraz teren, który, na którym, po którym możemy sobie po prostu jeździć i tyle. To tu ga-, dużo gadać. Może jakieś potwory się będą respiły? Nie, nie będą. Na razie nie widać. Chyba mam jechać tutaj o, co nie? Czyż, czyż jak to się otwierało mapę? Chyba na o, tak. Eee, no nie pokazuje nam, szczerze mówiąc, gdzie mamy jechać. Mapa jest, jak widać, dość, dość duża. Cała mapa. O, tutaj mamy jechać. No to tak, musimy jechać tędy. O. Pewnie po drodze spotkamy wiele niebezpiecznych rzeczy, ale to jest chyba coś fajnego, co nie? The Whipping Car. Wow, jak skoczył skurkowany. Spokojnie, koniku, nie denerwuj się, będzie dobrze. Co jest tu na górze? O, czyżby to był Veigar, czy jak mu tam było? Czy może to jest ktoś nowy tym razem?
Over here.
Nie, ten sam. O ja cię.
Greetings, horseman, and welcome.
Siema, też cię witam.
I've been expecting you.
Domyślam się.
Vulgrim. What brings you crawling out of the shadows?
<laughs> I wouldn't want to lose my most valuable customer. Not to what lurks at the edge of shadows.
So here I am, to offer my wares.
What do you know that I don't? I'm not here by choice, demon.
I merely followed the trail of carnage. Your blades are as sharp as ever. Even still, I may be able to help you. I carry things others would frown upon. Go on, take a look. You won't be disappointed.
No dobra, to zobaczmy, co tu jest.
Fresh merchandise.
Respekt, ale co mi sell, no co mogę sprzedać? Tutaj mogę sprzedać to. Sprzedajmy i to też sprzedajmy.
But
Eee, no nie wiem, tu na razie nic nie będę sprzedawał, bo nie wiem, co to jest. Eee, jakieś boksy za pięćdziesiąt tysięcy? Trochę dziwne, dobra. Na razie nic nie będę kupował.
Another time.
Kiedy indziej.
until there are, if you bring them to me, your reward so.
O, na spację można przewijać, fajnie wiedzieć. Ta, to będą te do, do, pieniądze, spoko. Wiem o tym. Eee, dobra, wiecie co, szczerze mówiąc, no, będę, muszę, muszę zabrać się za to, co, co mi się zepsuło w grze Sleeping Dogs. Tak, więc y, co mi się zepsuło? Się spytacie? Zepsuł mi się save. No, skasował mi się save z gry, więc y, ja się postaram, no nie wiem, postaram się jakoś to naprawić, dojść do tego samego momentu, co byliśmy. W, obok momentu tego przynajmniej, co byliśmy. E, mam nadzieję, że mi się to uda w dość krótkim czasie, żebym jeszcze dzisiaj wstawił odcinek z tego e, Sleeping Dogsa, a no, no nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie dobrze, że, że uda mi się po prostu to, to szybko nadrobić, co nie? E, ale za to mam język polski w grze, więc z tego chyba powinniście się cieszyć. Więc jeszcze dzisiaj, może jeszcze dzisiaj będę wstawię filmik z The Sleeping Dogs. To się przekonamy, jak już wstawię. Więc tak, yy, to tyle chyba, co nie? Na razie. Więc się teraz z wami żegnam. Na razie, cześć i pa.